Witajcie w następnej Ale Degustacji. <clears throat> Tym razem angielskie piwo z browaru Fourpure z Londynu. Inner City Green, NEIPA, pięć przecinek jeden procent alkoholu. Yy, uwarzone z tropikalnymi chmielami. I te tropikalne chmiele to Citra, Simcoe i Idaho siedem. <clears throat> Zawiera wodę, jęczmień, owies i pszenicę. No, chmiel i drożdże także. Ech, nic ciekawego tu nie piszą. Tylko tyle, że jest to limitowana edycja. Nie wiem dlaczego. Może to jest jakieś specjalne piwo, ale nie piszą dlaczego. Dosyć jasne, takie żółte, ale tak zmętnione, że w środku wydaje się pomarańczowe. Piana przy nalewaniu robi się duża, ale dosyć szybko opada. No i teraz mało już co jej zostało. Aromat nie jest zbyt duży. Taka mieszanka owoców egzotycznych, troszkę cytrusów, jakaś lekka słodowość i to wszystko. No niezbyt dużo. Zobaczmy. Wasze zdrowie. Niskie nasycenie. Fajne ciało. Dosyć takie mięsiste, ziarniste, przyjemne. No i niestety tak samo jak i w aromacie, te smaki nie są znowuż aż takie bardzo um, dokładne, wyraźne. No nie, no jest jakaś taka mieszanka tych właśnie owoców egzotycznych. E, nie to cytrusowości i to wszystko. Jest lekka goryczka taka ziemisto-ziołowa. Może lekki grapefruit. Ale to takie naprawdę niewielkie. Także ogólnie rzecz biorąc, jak na limitowaną edycję, to no dupy nie urywa. Takie średnie bardzo. Pijalne, owszem, ale żeby jakoś tak zachęcić to do powtórnego, że tak powiem, picia, to mm, nie zachęca. No nic specjalnego. Nic specjalnego niestety. Chociaż przyjemnie się to pije w miarę, ale jakichś doznań smakowych specjalnych to nie bardzo. Limitowana edycja, nie wiem, może przez etykietę.
Jakoś mnie nie porywa to piwo. E, jeżeli je piliście, to oczywiście proszę o komentarze, co wy o nim myślicie. Może takie mi się trafiło, z takiej warki, nie wiem, może ja takie mało wyraźne. Ech, ale mam nadzieję, że recenzja jako taka Wam się podobała. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. No i prześlijcie ten film swoim znajomym. Wasze zdrowie. Cheers.